Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.
Trudno sobie wyobrazić i wymarzyć lepszy start nowego roku niż taki, jak mamy na giełdzie. Nasze indeksy od początku roku są jednymi z najlepszych na świecie. No, do tego mamy dzisiaj święto, imponujący debiut spółki Diagnostyka na giełdzie. Debiut taki, na który długo oczekiwaliśmy i to, co nas ogromnie cieszy. Wielka transakcja, ponad 1 miliard 700 milionów złotych. Transakcja, w której wzięła udział ogromna rzesza inwestorów indywidualnych, ponad 12 tysięcy osób zapisało się na akcję. Skala redukcji też bardzo duża, 94%. No ale ci, którzy otrzymali te akcje, mogą być dzisiaj naprawdę szczęśliwi, bo mamy imponujące wzrosty ceny akcji. No i mam nadzieję, że to będzie sygnał też dla innych spółek o tym, żeby myśleć o giełdzie, ale również dla inwestorów, żeby pomyśleć, żeby część swoich oszczędności również zainwestować długoterminowo na rynku kapitałowym. To jest dobry czas dla giełdy, to jest dobry czas dla rynku kapitałowego, nie tylko w Polsce, ale w całej Europie. O rynkach kapitałowych, konkurencyjności mówi się bardzo dużo. Nowa Komisja Europejska stawia sobie za jeden z głównych celów poprawę konkurencyjności europejskiej gospodarki. No a my mamy dobry czas również dla Polski ze względu na dobre dane makroekonomiczne. Wzrost gospodarczy w Polsce przyspiesza. Jesteśmy jednym z liderów wzrostu na świecie. No i ten wzrost, mam nadzieję, że będzie napędzany w coraz większej mierze inwestycjami. Inwestycjami, które są w dużej mierze finansowane przez program KPO, ale również mam nadzieję, że spółki prywatne będą coraz bardziej zainteresowane tym, żeby zwiększać swoją bazę produkcyjną. No a inwestycje potrzebują kapitału i mam nadzieję, że spółki będą po ten kapitał sięgać na giełdzie. Tym bardziej, że można ze względu na pewne uproszczenie przepisów łatwiej teraz emitować akcje, mniejsze są wymogi prospektowe, więc ten proces powinien być prostszy. No i mam nadzieję również, że dzięki temu tych spółek, które będą sięgać po kapitał giełdowy, będzie coraz więcej.
Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.